Prawo i Sprawiedliwość postanowiło pójść na wojnę samo ze sobą. Konkretnie Zjednoczona Prawica postanowiła pokłócić się cała wewnętrznie. Mamy obóz prezydencki, mamy obóz suwerennej Polski i mamy obóz PiSu i wszyscy walczą ze sobą nawzajem i to w dosyć brutalny sposób. I o tych walkach sobie opowiemy. Powiemy sobie o tym w kontekście tego, że no wydaje się, że faktycznie Prawo i Sprawiedliwość może w pewien sposób przygotowywać się na pewne formy podziału, które mogą tam nastąpić. Czy będzie to cały upadek, czy będzie to jednak rozdzielenie się na jakieś dwie frakcje, czy może po prostu ktoś się odłączy. O tym ewentualnie też sobie porozmawiamy, ale w tym filmie skupimy się jednak na tym, dlaczego to wszystko się dzieje oraz no po prostu na tych obrażaniach się nawzajem, bo są całkiem zabawne. I omówimy to sobie oczywiście w kontekście obecnej polityki, bo rzeczy jest dużo, jak na przykład, wiecie, taśmy Obajtka, są kwestie związane z kontraktami na zbrojenia, tymi polskimi na amunicję, co dostaliśmy trochę mało pieniędzy. Bez zbędnego przedłużania stawcie lajka, stawcie suba, nam będzie bardzo miło, będziecie widzieć nasze filmy i lećmy do materiału. Więc zaczynając od problemów Zjednoczonej Prawicy. Politycy Zjednoczonej Prawicy obudzili się i wybrali przemoc. Prowodyrem tej przemocy można, myślimy, nazwać Patryka Jakiego. Patryk Jaki przejął de facto dowództwo w suwerennej Polsce, po tym kiedy Zbigniew Ziobro no, ma w tym momencie znane wszystkim problemy zdrowotne. No i jako, że to przywództwo przejął, to zaczął robić rzeczy. I to rzeczy nie byle jakie, bo jego przekaz jest całkiem mocny. Patryk Jaki na jednym ze swoich wystąpień powiedział wprost, że jakby winę za obecną sytuację, która ma miejsce, w pewnym stopniu ponosi Mateusz Morawiecki oraz Andrzej Duda. Mateusz Morawiecki dlatego, że podpisywał różne rzeczy w Unii Europejskiej i według Patryka Jakiego to jemu należy przypisywać odpowiedzialność za wiele niefajnych rzeczy. Tutaj na przykład rozumiemy, że chodzi o protesty rolników czy ogólnie Zielony Ład w Unii Europejskiej i że jakby jego działania doprowadziły do tego, że tak wygląda sytuacja w Polsce, a nie inaczej. I mówi do tego jednocześnie, że jeśli Mateusz Morawiecki zostanie na tych wysokich stanowiskach w PiSie, to w sumie nie ma żadnej pewności, że tego typu sytuacje nie będą się powtarzać. Tak w domyśle pewnie nawet byśmy wygrali wybory, Mateusz Morawiecki wszystko nam zepsuje. Do tego wjechał jeszcze w prezydenta Andrzeja Dudę, no bo czemu nie? Stwierdził, że Andrzej Duda jest tutaj winny bardzo wielu rzeczy, takich jak wetowanie Lex T V N, czy wszystkich ustaw związanych z sądownictwem, że on też był za miękki w stosunku do Unii Europejskiej i też psuł PiSowi różne rzeczy, które gdzieś tam mogły być zrobione. W domyśle psuł suwerennej Polsce te rzeczy, no bo pamiętajmy, że na przykład ustawy dotyczące sądów, no to było oczko w głowie Zbigniewa Ziobry, który był ministrem sprawiedliwości. Czyli można bezpiecznie powiedzieć, że Patryk Jaki wskoczył na wysokiego konia oceny moralnej, twierdził, że będzie jechał po swoich no, współpracownikach, naprawdę partnerach, koalicjantach z Prawa i Sprawiedliwości, czy też no, w tym wypadku prezydenta, który teoretycznie z Prawa i Sprawiedliwości już nie jest, tak? To znaczy nie jest w tej partii, bo jest prezydentem, wtedy się wychodzi z partii, jak się staje prezydentem. W każdym razie no, zaczął po nich bardzo mocno jechać i jak można było się spodziewać, nie spodobało się to szczególnie ludziom w PiSie. Dworczyk u Mazurka stwierdził, że no jak już lecimy mocnym językiem, to lecimy mocnym językiem i stwierdził, że suwerenna Polska to ma taki układ trochę pasożytniczy z Prawem i Sprawiedliwością.
Dzisiaj to jest rodzaj układu pasożytniczego. To znaczy, korzystając z list Prawa i Sprawiedliwości, koledzy z Suwerennej Polski trafili do Sejmu, do Senatu, dzisiaj trafią do samorządów. Rozumiem, że mają też plany startowania w eurowyborach.
Natomiast sami grają na siebie.
A Jabłoński dorzucił do pieca, mówiąc o tym, że e, suwerenna Polska to banda krzykaczy i radykałów, przez których PiS stracił swoich centrowych wyborców, de facto zwalając na suwerenną Polskę jakąś część porażki wyborczej PiSu, no bo znaczy wybory wygrali, ale władzy nie przejęli. I te rzeczy, które się dzieją, bardzo mocno pokrywają się z całymi narracjami o tym, że w Prawie i Sprawiedliwości, ogólnie w Zjednoczonej Prawicy, są duże problemy i ludzie kłócą się ze sobą, jednocześnie walcząc o pozycję. Bo warto zaznaczyć, że o ile ta walka między suwerenną Polską a PiSem jest dosyć wyraźna, to to nie jest jedyna walka, która ma miejsce, bo y, jest też walka de facto na poziomie prezydent i PiS. Widzicie, gdzieś tam w medialnej przestrzeni zaczęły pojawiać się doniesienia o tym, że Andrzej Duda oraz Mateusz Morawiecki planują zakładać swoją własną partię, która miała być de facto konkurencją dla PiSu. Gdzieś tam takie pytania zaczęły się pojawiać, takie głosy zaczęły się pojawiać. No i Błaszczak gdzieś tam stwierdził, że no jeśli Chłopik i Mastalerek mają być odpowiedzialni za to, to nie wróży przyszłości. Chłopik i Mastalerek to są ludzie kolejno od Morawieckiego i Andrzeja Dudy, więc powiedzmy, że to jest to na górze, no ale oni gdzieś tam mieli się ze sobą podobno dogadywać. I właśnie Błaszczak tak wjechał w to, że a, to w ogóle bez sensu i tak dalej. Na to Mastalerek nie pozostał dłużny, trzeba przyznać, bo na Twitterze napisał, że patrząc na pana osiągnięcia w odbudowie przemysłu zbrojeniowego, to ja panu nie wróżę przyszłości, zajmij się pan wreszcie pracą, a nie fejkami, bo to szkodzi kandydatom PiS w wyborach samorządowych. Więc ogólnie trzeba przyznać, że chwilę przed wyborami samorządowymi rozpętała się niezła jatka na Zjednoczonej Prawicy. Powody tego mogą być w naszej opinii dwa, dwa główne powody i o nich sobie teraz powiemy. Powód numer jeden to kwestia dosyć oczywista. Prawo i Sprawiedliwość przegrała wybory, przegrała walkę o władzę, narodziły się tam napięcia, coraz więcej mówi się o tym, że Prawo i Sprawiedliwość może się w jakiś sposób rozpaść. Podobno są to rzeczy, w które wierzą już sami ludzie z Prawa i Sprawiedliwości. Mówił o tym nawet u nas Kastor w naszym ostatnim podcaście, możecie sobie zerknąć, jakby zapraszamy. W każdym razie wydaje się, że gdzieś tam faktycznie istnieje sytuacja, w której wszyscy w PiSie i Zjednoczonej Prawicy ogólnie chcą się jak najlepiej ustawić na potencjalne turbulencje partii, tak żeby w odpowiednim momencie być gotowym z tej partii wyjść, ściągnąć jakichś ludzi, przejąć ewentualnie masę spadkową po PiSie, gdyby miał upaść, tudzież stać się jakimś takim, wiecie, duchowym spadkobiercą PiSu, gdyby ten właśnie no, miał się rozpaść na jakieś więcej frakcji. Pamiętajmy, że PiS to jest gigantyczna partia z bardzo dużymi finansami, z bardzo dużą pulą ludzi w środku. Potencjalne przejęcie nawet części tego wszystkiego no byłoby niesamowitą wartością dla kogokolwiek, kto chciałby zaczynać jakiś swój projekt w polskiej polityce. Dlatego też nie ma co się dziwić, że te wewnętrzne spory i frakcje toczą sobą walkę, że chcą ustawić się jak najlepiej. Gdzieś tam pewnie no oczekują na sytuację, w której będą mogły wyskoczyć z tym wszystkim. W tym kontekście pojawiające się informacje na przykład o tym Duda i Mateusz Morawiecki zakładają swoją partię nie tyle są wiarygodne, bo my nie mamy pojęcia, czy są wiarygodne, ale wydają się być o tyle mocniejsze, że trafiają na podatny grunt i taki brak zaufania wewnątrz całej tej organizacji, jaką Zjednoczona Prawica jest. Po drugie, co też jest bardzo ważne i może ciutkę mniej oczywiste, chociaż też wydaje się dosyć oczywiste, to jest kwestia wyborów samorządowych i też zbliżających się zresztą wyborów do Parlamentu Europejskiego. Mianowicie, należy pamiętać o tym, że jest duża szansa, że PiS nie zrobi tak dobrego wyniku, jak zrobił w zeszłych wyborach, czy to parlamentarnych, czy to samorządowych, czy to do Parlamentu Europejskiego, a to oznacza, że liczba ludzi, która będzie w stanie coś od nich dostać dzięki temu, będzie się zmniejszać, tak? Bo nie mówimy tylko o stołkach w rozumieniu, nie wiem, Rada Miasta, ale mówimy też o, nie wiem, spółkach miejskich, spółkach wojewódzkich i tak dalej, w których można było obsadzać swoich ludzi. W tym kontekście, jeśli pomyślimy o tym, że gdzieś tam, no, ta ilość miejsc będzie ograniczona, to niektórzy będą po prostu musieli wylecieć. Więc w tym kontekście, jeśli chcecie dbać o siebie i swoich ludzi, swoje zaplecze polityczne, No to musicie stawać się coraz głośniejsi, musicie robić coraz lepszy wynik i musicie walczyć z innymi kandydatami PiSu, co ważne, na tych listach, o to, żebyście to wy zostali wybrani i to, żebyście wy mieli wpływ na to, jak te wszystkie miejsca będą obsadzane. Więc w tym kontekście nie ma co się dziwić, że walka się zaostrza. Do tego wszystkiego zbliżają się wybory parlamentarne. Wybory parlamentarne są niezwykle ważne dla suwerennej Polski, chociażby dlatego, że ma całkiem sporo swoich przedstawicieli w Parlamencie Europejskim i taki Patryk Jaki wydaje nam się, że poza tymi swoimi celami oczywiście politycznymi w kontekście całej partii, nie robi nic innego jak po prostu walka już gdzieś tam o te parlamentarne stołki i chciałby w tym Parlamencie Europejskim zostać, bo jest to bardzo wygodna, fajna praca, która też daje wam duże możliwości w kontekście jakimś finansowym i tego, żeby dalej tworzyć swoje zaplecze polityczne. Więc biorąc te w ogóle rzeczy pod uwagę, mamy wrażenie, że przez najbliższy czas czeka nas zaostrzanie się tych konfliktów niż ich wygasanie. I na koniec tego wątku rzucimy jeszcze jedną ostatnią rzecz, dlatego, że będzie ona pięknym segwayem do następnego tematu, mianowicie kwestię uzbrojenia, bo widzicie, no jakby pojawiła się cała ta taka afera, nazwijmy to, w których to Polska dostała dwa przecinek jeden miliona euro na y, amunicję, tak, na produkcję amunicji. No i pojawiła się od razu afera, no bo takie Niemcy dostały tam ze sto do stu pięćdziesięciu milionów, ciężko to liczyć, bez znaczenia, w każdym razie dostały dużo, a cały ten projekt unijny to opiewał na tam, wiecie, pięćset milionów euro. Dostanie z niego dwa przecinek jeden jest troszeczkę żałosne, co zauważyli wszyscy i wszyscy się wkurzyli. No i jakby oczywiście od razu Błaszczak skoczył na ten temat, masa ludzi z PiSu skoczyła na ten temat i zaczęła wytykać nowemu rządowi, że jakby no przecież to jest dramat, mieliście być tacy dobrzy w Unii Europejskiej, a takie rzeczy robicie. Okazało się jednak, że no gdzieś tam y, nowy rząd zaczął mieć taką dosyć spójną narrację o tym, że ej, ale wiecie, bo tam trzeba było wnioski składać do grudnia. Jeszcze wtedy wy rządziliście, my zaczęliśmy rządzić trzynastego grudnia, więc nawet już nie mieliśmy czasu, żeby cokolwiek z tym zrobić. I to trochę wasza wina, że aplikowaliście o tak małe kwoty. I co ciekawe, tutaj na pomoc de facto nowemu rządowi wszedł Mastalerek, który w wywiadzie powiedział wprost, że jakby no ej, trzeba się umieć uderzyć w własną pierś. Aplikowaliśmy o jedenaście milionów euro z tych pięciuset milionów, więc jakby no nie ma co się dziwić, że dostaliśmy tak mało. No trochę na zasadzie takiej, że nawet gdybyśmy dostali te jedenaście milionów, to przecież tak wszyscy by krzyczeli i słusznie, bo to trochę mało. W tym kontekście no jest to, jest to bardziej wina, no tak powiedział to de facto PiSu niż nowego rządu. No i PiS teraz jest w trochę niezręcznej sytuacji, na przykład Dworczyk dzisiaj gdzieś tam broni się tym, że to nie do końca jest kwestia naszej winy, tylko po prostu no to jest trzydzieści lat zaniedbań, my w dwa tysiące piętnastym roku musieliśmy wybrać, czy kupujemy sprzęt, czy rozbudujemy nasze własne możliwości, no jakby stwierdziliśmy, że trzeba szybko działać, więc kupujemy sprzęt z zewnątrz, no i gdzieś tam próbujemy po prostu te nasze możliwości rozbudowywać, ale to nie jest takie proste, no i tam wiecie, no przez to, że były różne rzeczy, trzeba mieć jakiś wkład własny w cały ten projekt, bla, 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 po prostu tak wyszło, ale wydaje się to nie zmieniać faktu, że jednak spada to bardziej na PiS już w tym momencie, niż y, zaczęło spadać na nowy rząd, bo gdzieś na początku tak się wydawało, że nowy rząd oberwie za to mocniej, a teraz to PiS jest bardziej w defensywie i musi się z tego tłumaczyć. Co jest ciekawe i dokłada nam się do tego wiaderka problemów PiSu, ale żeby tutaj nie było tak, że malujemy obraz, tylko że PiS y, cały czas przegrywa i tak dalej, bo to nie do końca jest prawda, po prostu w tym odcinku nam tak wyszło, że mamy temat o tych konfliktach, które zrobiły się bardzo ciekawe i bardzo głośne, bo po prostu ci ludzie zaczęli się obrażać tak na żywo. To stała się rzecz bardzo ciekawa, mianowicie wyszedł sondaż dla Super Expressu i w sondażu tym doszło do mijanki. Znowu, Prawo i Sprawiedliwość ma tam trzydzieści dwa procent poparcia, a Koalicja Obywatelska no trzydzieści jeden, tam prawie trzydzieści jeden procent. To sprawia, że jakby doszło do mijanki to bardzo wcześnie po wyborach. Normalnie tendencja jest raczej taka, że jednak partia, która wybory wygrała, zyskuje, partia, która wybory przegrała w tym wypadku traci i mijanka tak szybko zaraz po wyborach jest dosyć ciekawym zjawiskiem. Oczywiście, tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze to, co my zawsze powtarzamy, czyli nie ufajmy pojedynczym sondażom, patrzmy na średnie sondażowe, tak? To mówimy zawsze przy sondażach, ale po drugie, No gdzieś tam jeden procent to jest jakiś błąd statystyczny, nie? Więc zaraz może być sondaż, w którym będzie to odwrotne i jakby nie ma to znaczenia. Ale bardziej chodzi nam o to, że PiS trochę wydaje się zatrzymywać w tym swoim spadku i okazuje się, że gdzieś taki no właśnie ten upadek PiSu, PiS, który jest na niskich poziomach, to jest dalej PiS, który ma poparcie Koalicji Obywatelskiej, która jest obecnie w bardzo dobrym miejscu swojego poparcia. Co pokazuje tylko, jak duży PiS ma potencjał gdzieś tam cały czas zachowany mimo przegranych wyborów oraz że faktycznie w kontekście jego rozpadu jest co zbierać z tego wszystkiego, co się wysypie, tak? Tych wyborców jest naprawdę dużo i ta suwerenna Polska, która ma coraz bardziej ambicje ewidentnie na to, żeby PiS podgryzać i prowadzić, zabrać mu jakieś poparcie, no może wiedzieć, co robi. Ale wychodząc już tak bezpośrednio z tej y, partyjnej polityki, to przejdźmy na chwilę do tematu y, Daniela Obajtka i taśmy, które wyciekły, bo to jest jakaś dziwnie zabawna inba, która poza tym, że jest dziwna, to nas śmieszy strasznie mocno, y, więc chcemy wam o niej szybko bardzo opowiedzieć. Mianowicie, okazuje się, że C B A podsłuchiwało Daniela Obajtka jakoś tak od dwa tysiące osiemnastego chyba roku. Praktycznie w momencie, kiedy on wszedł do biura Orlenu, no to w tym momencie C B A stwierdziło, że a, tak wiecie, dla bezpieczeństwa sobie go podsłuchujmy. Brzmi jak doskonały pomysł, ja, więc jakby zaczęli to robić. Teraz y, opublikowane zostały taśmy, dziennikarze dostali do nich dostęp, no i gdzieś tam Onet opublikował y, taki fragment tych taśm, w których no bezpośrednio słychać, jak Daniel Obajtek y, po prostu załatwia pracę żonie kolegi. No właśnie na takiej zasadzie, że no to, to tam zadbamy o jej rozwój, niech się tam rozwija dziewczyna, oczywiście no damy jej zarobić i tak dalej. I w ogóle mówi rzeczy w stylu, że no jakby tak, no my tutaj musimy dać zarobić swoim, bo przyjdą ciężkie czasy, musimy się na to przygotować, będzie posłucha, więc teraz musimy tutaj, prawda, dać zarobić swoim i dorzuca do tego jakąś masę przekleństw, które też no nie brzmią dobrze. Jest to dosyć wulgarna rozmowa na temat tego, że tak jakby musimy wpychać swoich na miejsca w spółkach Skarbu Państwa. To jest oczywiście zawsze trochę obrzydliwe i problematyczne i nigdy, nieważne od tego, kto to mówi, zawsze wygląda źle. Mimo że wszyscy wiemy, że trochę tak działa polityka, nie oszukujmy się. No i oczywiście wszyscy zaczęli teraz straszyć się prokuraturą, no bo z jednej strony Obajtek straszy prokuraturą jakby, nie wiem, gdzieś tam chyba dziennikarzy, czy ludzi, że jak tak mogło być w ogóle, że to zostało opublikowane, że ktoś to nagrywał. Z drugiej strony mamy jakichś dziennikarzy, którzy na przykład wyłapują w tych taśmach rzeczy, które sprawiają, że można Daniela Obajtka próbować pozwać za to, że składał fałszywe zeznania, bo gdzieś tam, wiecie, mówił, że kogoś nie zna, bo wiecie, zaprzeczył jakiemuś tekstowi, a teraz mamy taśmę, która udowadnia, że kogoś znał. Więc jakby robi się z tego sywit, to pewnie będzie afera, która będzie się rozbudować przez następny czas, ale nie ukrywamy, że nas najbardziej ze wszystkiego ciekawi w tym wszystkim oświadczenie Daniela Obajtka, które miało być takim no, oświadczeniem a propos tego tematu. Jakby przeczytamy wam je całe, bo jest całkiem niesamowite w kontekście tego, co zaraz wam wytłumaczymy. Nielegalne nagrywanie prezesa największej spółki w Polsce i regionie w jego gabinecie jest patologią samą w sobie, ale przekazywanie tych nagrań dziennikarzom to już skrajna patologia i zaprzeczenie wszystkich zasad funkcjonowania kraju, służb, instytucji. Przez ostatnie lata próbowano mnie zniszczyć, a teraz widać, jak wielka była tego skala. Tylko dlatego, że budowałem silną polską firmę, to potężny atak na mnie i kolejna próba zohydzenia mojej osoby. Składam zawiadomienie w tej sprawie do prokuratury. No wiadomo, znowu prokuratura. Ale co jest naprawdę dla nas ciekawe w całej tej aferze, to my się nawet jesteśmy w stanie do pewnego stopnia z Danielem Obajtkiem, z tym oświadczeniem konkretnie, zgodzić.
No bo jakby tak, wiecie, z wejścia nagrywanie prezesa Orlenu, który jest też spółką, wiecie, nie tylko państwową, ale też giełdową, nie? Jakby gdzieś tam mimo wszystko gigantycznym koncernem, to brzmi jak trochę takie zagranie z kategorii, czy służby sobie nie pozwoliły na zbyt wiele i jakby, wiecie, no chciały kontrolować prezesa giełdowej spółki największej w Polsce i tak dalej. Jakby to jest trochę problematyczne, nie? I my naprawdę to widzimy. To, że te nagrania wyciekają do mediów tak po prostu, też jest w jakiś sposób problematyczne i źle świadczy o polskich służbach. No jakby nie ma co się oszukiwać, tak? W najlepszym wypadku jest to jakieś zagranie jakby takie, wiecie, polityczne i biorą w tym udział, co nie jest fajne. W najgorszej, no jakby służby, nie wiem, dały się po prostu zhakować jakiemuś dziennikarzowi, który ma laptopa, nie? Jakby to są jakieś takie możliwości, więc jakby no to nie jest dobre po żadnej stronie. Ale nie wiem, czy wy też to zauważyliście. Daniel Obajtek w ogóle nie zaprzecza, że to się stało. Daniel Obajtek w ogóle nie ma vibe'u, żeby powiedzieć, że nie, to jest w ogóle nieprawda, to jest sfabrykowane czy cokolwiek, że to nie jest tak, że ja załatwiałem ludziom pracę, tylko Daniel Obajtek ma takie, nie no, załatwiałem, no ale właśnie za to próbują mnie zniszczyć. Przecież to jest oczywiste, że to robiłem, ale ja, ja budowałem silny koncern, no dobra, robiłem też takie rzeczy, a oni chcą mnie teraz zniszczyć, jakby chcą zniszczyć mnie, wielkiego patriotę, który próbował ratować Polskę. Jak tak można? To jest dosyć zabawne, jak się nad tym zastanowicie i pokazuje trochę, jak działa polityka, nie? Że to jest, dosłownie złapali go za rękę i on nawet nie mówi, że to nie jest jego ręka. On nawet nie mówi, że to jest jego ręka. On bardziej mówi, że no złapaliście mnie za rękę, ale robicie to, bo jesteście antypolakami. Ciekawe. <laughs> Tak samo jak inne tematy, o których mówiliśmy, o których będziemy mówić na tym kanale, ponieważ polska polityka, zagraniczna zresztą też, ale głównie polska dostarcza jak zawsze. Nasz inny film, nasz Instagram, serdecznie polecam, zostawcie lajka, zostawcie suba. Serdecznie dziękuję naszym patronom, zachęcamy serdecznie naszego Patronite'a. Staramy się dla was. Cześć!